Cześć. Dzisiaj powraca temat Audi. No i jeszcze będzie powracał. E, dzisiaj zmieniam uszczelkę tutaj pod pokrywą zaworów, ponieważ cieknie. W tamtym narożniku cieknie, to już zauważyłem, jak e, grzebałem tam przy tym króćcu wodnym. No i to też czuć, czuć i widać, bo się dymi, aż cieknie wszystko na wydech, także nie jest to zbyt e, bezpieczne. Mm, no popróbujemy, nie? Spróbuję, no, trzeba zdjąć na pewno cały tutaj e, dolot, to wszystko okablowanko, e, cewki e, i zobaczymy co dalej. Także ja zabieram się tutaj do, do roboty i będę Was aktualizował na bieżąco. Tak, dolot już jest ściągnięty. E, ogólnie jak widać, to ta pokrywa zaworów jest tutaj wszędzie straszliwie zasyfiona. To są jakieś resztki starego oleju, ale to wyczyścimy sobie. A cieknie dokładnie o tutaj. Tutaj, jak widać, wszystko się zbiera i to leci sobie tam na e, kapie sobie na kolektor wydechowy. Także ogólnie słabo, słabo. E, no i trzeba to zrobić, bo to już nie są żarty, to, to już nie jest woda, to już nie leci sobie gdzieś tam z boku, tylko centralnie na gorący element. A także coś tu muszę teraz z tymi przewodami zrobić, żeby ich się jakoś tutaj troszeczkę chociaż pozbyć, poodsuwać je. E, wtedy cewki. Mm, no okej, no muszę tu większy dostęp uzyskać, także no, kombinuję, jak to tutaj zrobić. Tak to wygląda na tą chwilkę. Jest ok, także te uszczelniacze tutaj do świec wyglądają na spoko, bo nic, nic tam nie ma oleju w świecach. Najgorzej jest to, że te wszystkie wtyczki a, są połamane, połamane zabezpieczenia mają. A, ten przewodzik, gdyby go nie było, no to byłoby super. On tam gdzieś idzie na dół, prawdopodobnie do tego dodatkowego powietrza, czy gdzieś, i chyba odpuszczę go sobie, żeby go wyciągać. Spróbuję to wydobyć w ten sposób, tak jak jest. Jeden wtrysk musiałem odpiąć. Tutaj te od gazu e, też. E, tutaj też jest e, to nie wiem, co to jest, odpowietrzenie, czy jakieś tam inne ustrojstwo. E, także zostało mi dziesięć śrubek, pięć z tej strony, pięć u góry. Aha, i przepraszam, i dwie na środku. A, także jadę, jadę z nimi, odkręcam i próbuję wyciągnąć.
Ok, wszystkie dwanaście śrub poluzowane. Plus jest taki, plus minus, że nie da się ich wyjąć. Przynajmniej ja nie mogę w tym momencie żadnej wyjąć, więc nie muszę ich jakby się martwić o ich kolejność. E, Tutaj, żeby wykręcić tą śrubę, trzeba odkręcić przewód paliwowy do listwy wtryskowej, także nic trudnego. Dwa klucze, czternastka, siedemnastka i odkręcone. No i teraz co? Teraz jak weźmiemy sobie, chciałem powiedzieć lekko, ale wcale nie tak lekko. Ale jak widzimy, już całość chodzi. Ja muszę sobie tutaj popodważać to wszystko, żeby to ładnie zeszło i ściągnąć. Nie wiem, jak to będzie, bo muszę to podnieść dosyć wysoko z tego, co wygląda. A to wszystko mi przeszkadza, więc może jeszcze pokombinuję, żeby się pozbyć e, tych wszystkich przewodów. Udało się. Ja dziękuję. Wyjęte. Powiem wam, gdyby tego nie było tutaj, no to no to bajka by była. Podnosimy do góry i tyle. A tutaj następny demontaż. Ten wężyk chyba podciśnie. Tak, od y, wygląda na to, że chodzi mi o ten, że on idzie do e, przepustnicy, także też jakieś podciśnienie. Jego trzeba zdjąć, żeby to podnieść troszkę do góry. Tutaj też ten duży, ta wiązka przewodów wcale nie, jakby nie e, ojejka, bra, brakło mi słowa. No wcale nie jest łatwiej, tak? Tutaj też wężyk od e, gruszki, która jest tam, od tego zaworu kombinowanego. E, też musiałem e, zdjąć, żeby to wszystko podnieść do góry. Najgorzej było, że tam uszczelka się przykleiła jakby. No widać, że to było silikonowane. E, przykleiła się i ciężko było ją zdjąć. Więc teraz no czeka mnie dużo, dużo czyszczenia. Mm. No nie wiem, taki szybki tutaj rzut, rzut okiem na to wszystko. No i powiem wam, tragedii nie ma, to wygląda wszystko spoko, fajnie. No tak jak powinno wyglądać, nie? Nie ma jakiegoś takiego kiślu nagarowego, nie wiadomo czego. A jest normalnie tak jak powinno być, tylko gorzej z tym silikonem wszędzie. Teraz ja to muszę wszystko poczyścić. Hmm. No i tyle, słuchajcie, jeśli ktoś wie, gdzie to idzie, ten jeden przewód odpiąłem, on jest od y, tej pompki do, do dodatkowego powietrza, ale tu w wiązce idą dwa przewodziki. Nie wiem, dokąd idzie ten drugi. Kurna, jakbym to miał odpięte, to powiem wam, dwadzieścia minut szybciej by zeszło. Teraz pytanie, jak ja to nałożę, tak żeby to, e, wiecie, żeby ta uszczelka znowu się nie podwijała. To wszystko mi tutaj e, przeszkadza, nie? Ale tym będę się martwił za chwilę. E, zaraz wam pokażę.
To jest stara. To jest pokrywa. Stara uszczelka. O, silikonik. Silikonik, silikonik. Wszędzie silikonik. Tutaj też jest silikon. Nie dziwię się, że to ciekło. Sprzedający mówił, że ta strona była robiona. No i może była, ale na silikon, a nie na oryginalną uszczelkę. Znaczy oryginalną, nie na uszczelkę nową, która kosztuje sto złotych. No i troszeczkę pracy, jak widać, nie? Także ja czyszczę to. No i będę Was aktualizował. Dobra, pokrywę już mam wyczyszczoną. Zakładam uszczelkę. Teraz gdybym miał to wymieniać, wymieniłbym też te śruby, ponieważ one tutaj mają taką gumową uszczelkę też i w moim przypadku w dwóch ona jest uszczerbiona troszeczkę. No ja mam tutaj pełno silikonu nawalone. Uszczelka ogólnie bardzo fajnie, jeśli ją włożymy, to jak widzicie ona ma takie, e, takie wgłębienie, także jeśli my ją włożymy, to ona wypada, ale jeśli włożymy śrubki, te, te, to one ją trzymają, tak? Ona tutaj jakby wchodzi i one ją trzymają, także ona nie spadnie, także nie powinno być źle, żeby to montować. To wszystko też wymieniłem. Stare elementy oczywiście tutaj mam, o, silikonik, pełno silikoniku, także elegancko. No, ja się zabieram dalej e, za montaż. Tak jak mówiłem, wszystko jest e, wyczyszczone, odtłuszczone. No i próbuję to teraz e, założyć jakoś. Także za chwilę do Was wracam. Pokrywa na miejscu. W sensie wstępnie jest złożona. To było najgorzej w tym narożniku, ponieważ e, uszczelka zahaczyła o e, łańcuszek. No i spadła, także musiałem ją poprawić. Muszę zaraz sobie zobaczyć, właśnie włączę sobie nagrywanie, aparat z latarką i zobaczę tam sobie, czy ona się dobrze ułożyła. I wtedy patrzę instrukcję i skręcam według instrukcji dziesięć niutonometrów. Dobrze pamiętam, od tych dwóch śrub się zaczyna, później tam jakoś tak. Także ja to sobie to sprawdzę i no i co? No i skręcam i zobaczymy, czy to zagada wszystko. Dobra, prawie wszystko zmontowane. Wtryski podłączone, jedne, drugie, cewki podłączone, tutaj czujniki podłączone, na dole tą pompę, co rozpiąłem, podłączyłem, tutaj wężyk ten e, też jest podłączony. Podłączę jeszcze tylko tutaj e, ten mm, M A F i odpalę go, żeby się zagrzał, żeby zobaczyć, czy tam nie leci, no bo to bez sensu to wszystko składać, jak się okaże, że tam będzie e, leciało, ale normalnie trzymajcie kciuki, E, ja odpalam go za chwilę i patrzę, czy się będzie pocić, czy się nie będzie pocić. No chodzi, silnik chodzi. To najważniejsze, <laughs> że wszystko podłączone. Żadnych błędów nie ma na desce. Eee, no dobra, czekamy, aż się rozgrzeje i zobaczymy, zobaczymy, czy się pojawi jakiś wyciek. Także musimy chwilę poczekać, myślę, że cztery pięć minut i powinno być coś. Ja tam zdejmę wtedy e, obudowę filtra, przejadę tam po prostu chusteczką i zobaczę, czy coś na niej pozostanie. Także no, czekamy. Okej, wstępnie nic świeżego tutaj nie widzę. Troszkę tam jeszcze się coś dymi i e, śmierdzi, ale mam nadzieję, że to jest ta stara oliwa, która gdzieś tam ściekła. Mm, no, uzbroję to wszystko i jadę e, się przejechać. Także mam nadzieję, że jest wszystko dobrze. A pokażę Wam drugą stronę. O, z drugiej strony jest tak. I tu jest dopiero masakra, powiem Wam. Nie wiem, co tu się stało. Nie cieknie to yy, obecnie, bo już jest chyba taka gruba warstwa, że po prostu nie cieknie. Ale nie wiem, no będę musiał też się to e, tym zająć. Chciałem dwie strony robić jednocześnie i e, cały tutaj kolektor zdjąć, żeby wyczyścić e, wszystko z nagaru. No ale że tam ciekło, a muszę jeździć, no to tam to było priorytetem. Aczkolwiek na pewno będziemy ściągać znowu tamtą stronę, tą stronę, kolektor, czyścić wszystko z nagaru, żeby to więcej miało powietrza dostawało. Także no, dzięki za oglądanie i zapraszam na następne odcinki.